Cześć kochani, przychodzę dzisiaj do Was z testem nowych kosmetyków, które pojawiły się u mnie niedawno. Pierwszym będzie oczywiście podkład. Tutaj wzięłam do testów nowość z Bielendy, jest to podkład matujący. Ja mam go w odcieniu numerek 1. Nie przeraźcie się oczywiście kolorem, ja też byłam bardzo zdziwiona tym, jak wyglądał na początku po nałożeniu, ale po rozprowadzeniu całkiem ładnie wtapiał się w moją buzię. Ładnie wyrównywał kolor całości, całej twarzy. Fajnie się rozprowadza, niestety nie pachnie zbyt przyjemnie. Po całym dniu chodzenia w tym podkładzie bardzo się polubiliśmy, fajnie się spisuje, całkiem dobrze matowi, fajnie kryje. Jestem z niego zadowolona, nie jest drogi, a warto spróbować i przetestować. Pod oczy nakładam Lasting Perfection od Collection. Ja mam go w kolorku najjaśniejszym, jest to chyba jedyneczka. Jak widzicie, bardzo ładnie rozjaśnia okolice pod oczami, bardzo dobrze kryje. Nie jest to korektor ciężki, u mnie sprawdza się bardzo dobrze, bardzo Wam go polecam. Ja zamówiłam go przez internet, w Polsce jest on bardzo słabo dostępny, ale na Allegro bez problemu możecie go sobie zamówić. Nie jest on drogi, oczywiście dochodzi do tego wysyłka, ale jak za takie pieniążki to jest naprawdę bardzo dobrym produktem, bardzo fajnie rozjaśnia okolice pod oczami, nie waży się, nie roluje, naprawdę fajnie sprawdza się na mojej buzi. Pudrem, którym wykończyłam cały swój makijaż, będzie puder Affect, który dostałam w pudełeczku Shiny Box. Bardzo dobrze matuje, bardzo ładnie pachnie, fajnie utrwala cały makijaż na wiele godzin. Niestety pudełeczko jest bardzo nieprzemyślanie zrobione, puder wysypuje się, rozwala się. Nawet jeżeli jest zamknięty, to pudełeczko całe jest białe, brudzi się dookoła, więc trzeba uważać, aby nie wysypał się nam gdzieś tam w torebce. Jeżeli chodzi o działanie, jest bardzo dobrym produktem, fajnie matowi, nie mam do niego żadnych zarzutów. Przetestowałam również cienie marki Rimmel, które zakupiłam ostatnio na wyprzedaży w Rossmannie. Zaczęłam od najjaśniejszego numerku 003. Jak widzicie, kolor nie jest mocno napigmentowany, praktycznie nie widać go na powiece. Nie są one właśnie napigmentowane, troszeczkę się osypują podczas aplikacji. Później zobaczycie, że ciemniejszy troszeczkę widać, jeżeli chodzi o ten jasny. Na żywo delikatnie było widać, natomiast teraz no nie do końca podobał mi się ten efekt.
Ciemny cień widać troszeczkę bardziej na mojej powiece, ale też nie jest to jakaś zniewalająca pigmentacja. Jeżeli chodzi o ich blendowanie, rozcieranie, nie miałam z tym większego problemu. Całkiem dobrze się je blenduje i rozciera na powiece, całkiem fajnie można wyznaczyć sobie granice, podkreślić to oko. Tak jak mówię, ciemniejsze cienie są w porządku, widać je, odznaczają się nam na powiekach. Jeżeli chodzi o te jaśniejsze, myślę, że nie skuszę się ponownie na żadne z nich. Tak jak mówiłam Wam właśnie w ostatnim haulu kosmetycznym, za te cienie zapłaciłam 4 zł z groszami i wydaje mi się, że właśnie tyle są one warte. Nie zapłaciłabym na pewno za te cienie powyżej 10 zł, a nawet powyżej 20, tak jak kosztują one w drogeriach. 4 zł to myślę, że i tak jeszcze zbyt wygórowana cena. Nie zaskoczyły mnie jakoś bardzo pozytywnie. Cień jak cień, ale znam też lepsze firmy i lepsze pigmentacje. Na rzęsy nałożyłam maskarę z Rimmela, też dostałam ją w pudełeczku Shiny Box. Było to styczniowe pudełeczko, które było ogromnym rozczarowaniem. Bardzo wiele właśnie z Was też mówiło, że zawartość Was niemile zaskoczyła. Myślałam, że nie będę używać tego tuszu, tusz jednak bardzo fajnie tuszuje rzęsy, nie skleja ich, wydłuża. Fajnie je rozdziela, rzęsy są długie, dobrze wytuszowane, delikatnie podkręcone. Ma silikonową szczoteczkę. Nie jest to jakiś bardzo płynny tusz, ani taki bardzo gęsty. Myślę, że jego konsystencja będzie odpowiednia dla każdej z nas. Nie osypuje się w ciągu dnia, nie kruszy się. Rzęsy wyglądają bardzo ładnie, nie są sklejone. Bardzo fajnie prezentuje się na nich. Brwi uzupełniłam kredką z Catrice numerek 020 i nałożyłam nowość żel do utrwalania brwi z Essence. Jest to przezroczysty żel, który bardzo dobrze utrwala brwi. Przez wiele godzin zostają one ułożone na swoim miejscu. Nic się z nimi nie dzieje, nie sklejają się, są bardzo fajnie utrwalone. Szczoteczka zbiera nadmiar produktu, ale nie jest to dla mnie żaden problem, nawet jeszcze lepiej. Wtedy produkt fajnie, równomiernie rozłożony jest po całości.
Na policzki do konturowania nałożyłam bronzer z Elizabeth Arden. Jest to nowość w mojej kosmetyczce. Jest to bronzer sypki, bardzo dobrze napigmentowany. Z łatwością możemy go blendować i nakładać na twarz. Najgorszym minusem jest to, że jest to właśnie produkt sypki, przez co tracimy praktycznie połowę produktu, który osypuje nam się właśnie na ziemię podczas aplikacji. Bardzo żałuję, że tyle go tracę. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś uda mi się go kupić, ponieważ bardzo fajnie wygląda, ociepla buzię, ładnie ją konturuje, no i przede wszystkim nie da się zrobić nim żadnej krzywdy. Na usta nałożę pomadkę Makeup Revolution o nazwie Flashing. Jest to taki dość jasny róż. Jest to konsystencja taka masełkowa, bardzo ładnie rozprowadza się na ustach, nie wysusza ust, nie podkreśla suchych skórek. Są oczywiście też pomadki i wersje matowe. Ta jest właśnie taka delikatna, nawilżająca, bardzo taka przyjemna w użytkowaniu. Całość makijażu spryskam mgiełką do utrwalania z Bielendy. Jest to także nowość, wyszła niedawno właśnie na rynek. Jest to Bielenda Fixer do utrwalania. Jej koszt to jakieś 11,99. Bardzo fajnie utrwala makijaż na wiele godzin, bardzo ładnie pachnie. Niestety psika dużymi, grubymi kroplami, więc musimy troszeczkę dłużej czekać na jej wchłonięcie. Tak prezentuje się cały makijaż. Najbardziej zadowolona jestem z podkładu, z bronzera, no i w sumie tusz też był bardzo dużym pozytywnym zaskoczeniem. Dziękuję za oglądanie i buziaki, do zobaczenia następnym razem.